Zdaje się, że byłaś umówiona.
Zawsze zastanawiałam się, dlaczego nie mam zdjęć, kiedy byłam niemowlęciem, kiedy miałam rok.
No, bo, bo zginęły zdjęcia w czasie przeprowadzki, mówiłam ci. Zresztą to było tylko kilka zdjęć. Nie mieliśmy aparatu. Lata siedemdziesiąte, rozumiesz?
Jaką masz grupę krwi?
Grupę krwi?
Tak, grupę krwi. Pamiętasz, robiłyśmy badania, tam była też grupa krwi.
Gdzieś wcisnęłam te wyniki. No nie będę szukała. Zrobię świeżej herbaty.
Ja mam A R H plus. Tata miał zero R H minus. Ty też masz zero R H minus. Przed chwilą dzwoniłam do kliniki.
Skoro już wiesz, to...
Wiem co.
Że, że cię adoptowaliśmy.